Dzień dobry, nazywam się Marek Wasiuk, jestem partnerem w grupie doradczej Compertus. Firma nasza zajmuje się doradztwem w zakresie zarządzania finansami w przedsiębiorstwie. Postaram się wyjaśnić wątpliwości związane z zarządzaniem finansami w przedsiębiorstwach. Aby sprawdzić, na czym nasza firma zarabia, a na czym nie, powinniśmy być w stanie prawidłowo oszacować koszty i przypisać je do poszczególnych obszarów działalności, czy też do poszczególnych produktów lub też do poszczególnych klientów. I później po zestawieniu przychodów z danego produktu, usługi lub klientów z kosztami bezpośrednimi, jesteśmy w stanie wtedy wyliczyć tak zwaną marżę pierwszą, która jest pierwszym i podstawowym wskaźnikiem do oceny rentowności współpracy z klientami, czy oceny rentowności sprzedaży produktów i usług. Tak naprawdę dalsze rozliczanie, czyli rozliczanie kosztów pośrednich, czyli administracji, zarządu, jest sprawą wtórną, dlatego do oceny rentowności tak naprawdę zachęcam, aby dokonywać jej oceny na podstawie właśnie tej marży pierwszej, czyli pomniejszeniu przychodów ze sprzedaży o koszty bezpośrednie wytworzenia danego towaru lub usługi. W momencie, kiedy dokonujemy oceny rentowności współpracy z klientami, powinniśmy oczywiście tutaj dołożyć koszty wiążące się z danym klientem, czyli jeżeli na przykład dla danego klienta dokonujemy darmowej wysyłki towarów, to to powinno nam obciążyć dodatkowo tą marżę, którą z tym klientem wypracowujemy. I po podjęciu tych wszystkich dodatkowych kosztów związanych z produkcją, czy tych kosztów, które jesteśmy w stanie bezpośrednio tylko powiązać z danym produktem, otrzymamy tak naprawdę portfel zleceń czy produktów i będziemy wiedzieli, który z nich generuje największą marżę, a który z nich generuje marżę najmniejszą.